Z radością przypominamy, że dzisiaj w Szczecinie odbędzie się Dzień Otwarty franczyzy AM AM Kebab.
Pomysł na drugą edycję zrodził się dosyć spontanicznie tak naprawdę na kanwie pierwszego spotkania z franczyzobiorcami w Ożarowie Mazowieckim. Okazało się to być dużym sukcesem, w związku z czym jakby automatycznie powstał pomysł o kontynuowaniu tego. Czemu Szczecin? Było to stricte podyktowane osobą naszego ambasadora Kamila Grosickiego. No i przede wszystkim jakby ze względu na odległość, która uniemożliwia często naszym klientom dotarcia bezpośrednio do nas, do biura, żeby poznać wszystkie szczegóły, dlatego wychodząc naprzeciw, to my przyjechaliśmy do nich.
Ja bym tutaj wyróżnił dwa najważniejsze filary, które umożliwiają pozytywny start biznesu, to znaczy sprawdzona przez nasz dział komercjalizacji odpowiednio wybrana lokalizacja pod przyszły biznes, jak również bardzo intensywne działania marketingowe na start biznesu w danej lokalizacji, które zaprocentują bardzo wysokimi obrotami w pierwszych dniach prowadzenia działalności, jak również w przyszłości.
Kibice w całej Polsce już kojarzą mnie z marką AM AM Kebab, więc Szczecin wydaje mi się idealnym punktem do tego, żeby ludzie zainwestowali w swoje punkty i żeby AM AM Kebab był widoczny na ulicach Szczecina.